Witajcie moi drodzy, kolejny odcinek Kupuję akcje. Nie ma co przedłużać, zaczynamy. Zobaczcie, jak wygląda mój portfel pod koniec tego filmu oraz jaką akcję kupiliśmy. Na początek zasubskrybuj ten kanał, jeżeli interesują Cię tego typu zagadnienia. Ostatnio nagrywaliśmy o aplikacjach na MacBooka, o A I, o kryptowalutach, no i też poprzedni odcinek serii Kupuję akcje. Zobacz sobie też pierwszy link z opisu tego filmu, gdzie polecam różnego rodzaju projekty, giełdy kryptowalut, brokery akcji, różne projekty, które są ciekawe według mnie, czy narzędzia A I oraz masz do mnie kontakt na social mediach, Instagram, TikTok, Twitter i YouTube. Tak wygląda w tym momencie nasze konto. Mamy dziesięć tysięcy sto dziewiętnaście złotych. Względem roku y, mamy zysk oczywiście, bo dopłacamy, ale względem tutaj y, można powiedzieć miesiąca, no to mamy delikatny spadek, y, czyli tutaj spadamy prawie poniżej dziesięć tysięcy, no tysiąc złotych od i minus dziewięć przecinek dwa procent od zeszłego miesiąca. Generalnie mamy zwrot cztery tysiące złotych na plus i sto szesnaście procent stopa zwrotu. Jak to się klasyfikuje po spółkach? Nvidia mamy najwięcej, siedemset osiemdziesiąt osiem procent zysku, Meta dalej sto siedemdziesiąt pięć procent zysku, Intel trzydzieści sześć procent, Netflix dwieście czterdzieści jeden procent i Tesla siedemdziesiąt pięć procent. Dalej mamy akcje, które tutaj widzisz. Na minusie tutaj dalej jest B M K, Walt Disney, N I O, Etsy, Teladoc Health i Beyond Meat. Tutaj jak wpadła za rejestrację z mojego linku akcja Sony za niecałego piątaka. Rejestruj się z mojego linku, też dostaniesz tam jakiś bonus. Prawdopodobnie oni to włączają, wyłączają od czasu do czasu po pierwszej inwestycji na platformie Trading dwa jeden dwa. No i tak jak widzisz, wykres wygląda. Najmocniejsza jest dalej Nvidia, Meta i Intel w top trzy, natomiast mój całkowity jakby tu zysk to jest ponad cztery tysiące złotych, więc dziesięć tysięcy ponad mamy na koncie. W tym miesiącu kupiliśmy sobie dwudziestego ósmego listopada akcję PayPalu. PayPala nie kupowałem już praktycznie czerwiec dwa dwadzieścia trzy oraz luty dwa dwadzieścia dwa oraz styczeń dwa dwadzieścia dwa. Tak to wygląda. W tym momencie kupiliśmy zero przecinek cztery za stówkę akcji. No i jak to się prezentuje na wykresie? PayPal jest tutaj w topce, można powiedzieć, ale nadal na minusie. Czyli nadal jesteśmy do tyłu ponad stówkę, czyli dwadzieścia dwa procent na minusie. PayPal tu spadł na dno, dlatego zdecydowałem się to kupić, bo wydaje mi się, że ta spółka ma nadal przyszłość. W ujęciu trzymiesięcznym kupiłem dość tanio, rocznym i tak dalej, i tak dalej. Szczyty tutaj widać, taka mediana trochę się prezentuje. Ma już PayPal za sobą, ale nigdy nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Mamy półtorej akcji PayPala o wartości trzysta czterdzieści osiem złotych. Teraz dokupiłem właśnie za stówkę. No i tak to generalnie wygląda. Będziemy się starali ucinać te straty, to znaczy jeżeli będą okazje i fajne firmy, to będę dokupował.
No a takich mocno już nagrzanych spółek jak Nvidia, może jeszcze kogo tutaj mamy takiego mocnego, Netflix, dość mocny Meta, czy A M D to może nie, zresztą zobaczymy. Nvidia to rewelacja, no jak to tutaj wystrzeliło, to to jest szok. Zysk tysiąc dwieście mi tutaj zrobiło, mam ponad dwie akcje, średnia cena ja kupowałem po szesnaście dolarów. A jak to wygląda? Może zobaczmy też, jak to wyglądało właśnie w PayPalu. Mieliśmy średnią cenę siedemdziesiąt trzy dolary zakupu, a dzisiaj kupowałem za sześćdziesiąt dwa. Czyli też jest fajnie, nie? Trzeba, trzeba to w ten sposób traktować. No i co? Tyle ode mnie. Jeżeli to Cię zainteresowało, daj lajka, jakiś komentarz i widzimy się w kolejnych materiałach. Subskrybuj kanał.